Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film i dzisiaj będzie to Wasze ulubione denko. Mam tutaj ze sobą całą siatę produktów, które mi się pokończyły i zaraz je sobie wspólnie omówimy. Muszę Wam powiedzieć, że jest ich tyle, że aż mi się tutaj nie mieściły w siatce i mi się wysypują. Także zaczynamy, bo muszę powiedzieć, że chciałabym zrobić u siebie w szafce wiosenne porządki i muszę się tego wszystkiego pozbyć. A pytałam Was dzisiaj na Instagramie, czy jeszcze ktoś w ogóle ogląda Denka, czy chcecie denko i dostałam odpowiedź, że tak, że chcecie, że czekacie, że mam nagrywać, więc korzystam ze słonecznej pogody piątkowej, z ciszy w domu, bo młoda jest w przedszkolu i przechodzimy do dzieła i nagrywamy. Także nie przedłużając, zaczynamy od pierwszego produktu i jest to balsam z Bath & Body Works Thousand Wishes i bardzo fajnie mi się używało tego produktu. Pięknie pachnie, no bo wiadomo, produkty z Bath są pięknie pachnące. To był taki słodki zapach, delikatny. Natomiast oprócz tego bardzo fajnie nawilżał. Także to było super, że nie tylko pięknie pachnie, ale też fajnie nawilża. Skończył mi się, na pewno do niego wrócę. Mam jeszcze mgiełkę z tej serii zapachowej oraz mini balsam i mini żel pod prysznic w pracy. Także jeszcze używam. Natomiast tu w domu w tej chwili używam innego zapachu, też tego balsamu. Mam wrażenie, że ten inny zapach trochę słabiej nawilża. Nie wiem, czy formuła jest związana też z zapachem. Ten wydaje mi się, że był trochę bardziej nawilżający, ale bardzo super, bo bałam się, że będzie to produkt, który będzie tylko ładnie pachniał, a nie do końca będzie pielęgnował, a tutaj się udało. Kolejny produkt z tej kategorii to Mixa. I tutaj to jest balsam bogaty do ciała Cica Repair z 5% pantenolem i mocznikiem, czy z 5% mocznikiem i pantenolem, jakoś tak. Był z pompką, więc fajnie, ale zostało go jeszcze tak gdzieś na dnie, już nie mam serca go używać. Trochę nawilżał, ale spodziewałabym się po nim więcej, zwłaszcza jak ma takie obietnice tutaj na opakowaniu, więc nawilża jak zwykły balsam, ale nie robi nic szczególnego. Pachnie tak po prostu jak balsam i mydło, nic nadzwyczajnego, więc chyba do niego nie wrócę. Dlatego też nie wykańczam go do końca. Nawet nie wiem, czy tu już nie było tak, że pompka już chyba nie wyciskała, a widzę, że tego produktu jeszcze tak gdzieś tyle jest. Kolejne produkty z mojego denka, <laughs> pokażę Wam je wszystkie naraz, to żele pod prysznic z Nivei. Bardzo lubię i jak widzicie wracam do nich regularnie, a denka tak dawno nie nagrywałam, że już nazbierało się ich kilka. Bardzo fajne zapachy. Ten testowałam chyba po raz pierwszy, ten również. Do tego zielonego bardzo często wracam i teraz właśnie u mnie w łazience znowu jest ten zielony.
Wybieram je, jak są w promocji, wtedy też testuję właśnie nowe zapachy, ale bardzo, bardzo lubię. Nie wysuszają mojej skóry, pomimo tego, że one są takie przeźroczyste i często o tych przeźroczystych żelach pod prysznic, takich niekremowych, mówi się, że mają tendencję do wysuszania. Szampon do włosów Pantene Clean and Reconstruct i jest to moje, nie wiem, już chyba 50. opakowanie. Cały czas do niego wracam, bardzo lubię, pięknie pachnie, pięknie oczyszcza, pięknie odświeża moje włosy. Teraz stosowałam go wymiennie z szamponem przeciw wypadaniu włosów, ale też do niego wróciłam, więc właśnie teraz jest kolejna butelka u mnie w łazience. Raz chyba kupiłam inną wersję tego szamponu, bo nie mogłam znaleźć tej w sklepie, w Rossmannie nie było. No i nie byłam do końca zadowolona, także koniecznie ten niebieski. Kolejny produkt, który mi tutaj wypadł, to żel do higieny intymnej Biały Jeleń. Po prostu myję. Jest w dobrej cenie, czasami używam wymiennie z laktacytem, ale ten jest zdecydowanie tańszy i bardziej wydajny. Teraz kolejne opakowanie jest u mnie w łazience. Następnie płyn do demakijażu. Jest to Mixa płyn micelarny. I jaka to jest wersja? Optymalna tolerancja do bardzo wrażliwej i reaktywnej skóry twarzy i powiek z pantenolem. I rzeczywiście jest bardzo delikatny, fajnie zmywa makijaż. I muszę powiedzieć, że zdradziłam go na rzecz innej wersji Miksy, takiej z fioletową nakrętką. I bardzo pożałowałam tej zmiany, dlatego że ta fioletowa wersja bardzo mnie podrażnia, bardzo podrażnia oczy, nie domywa makijażu i strasznie piecze w oczy, a ten w ogóle. W związku z tym zużyłam tej fioletowej wersji gdzieś tyle, tak, mniej więcej tyle i kupiłam tą. Wydaje mi się, że tą niebieską. Szukałam niebieskiej nakrętki, mam nadzieję, że taka sama wersja. I te niebieskie rzeczywiście są bardzo, bardzo delikatne dla oczu. Czerwone są takie spoko, bo to jest taka podstawowa chyba miksa jest z czerwoną nakrętką. Natomiast ta fioletowa była w promocji w Rossmannie przeceniona o połowę i już wiem, dlaczego była przeceniona, bo chyba nikt tego nie chciał kupować. Ja już na pewno więcej nie kupię. Natomiast teraz jak kupowałam, to z kolei ta była przeceniona, także polujcie na promocję, bo w podstawowej cenie on już dochodzi do 33 zł i to jest masakra. Pamiętam, jak kosztował 18 i teraz na promocji można go dostać za 18, ja właśnie ostatnio za tyle w Rossmannie go kupiłam ponownie. Haha, wygrzebałam jeszcze jedno opakowanie, czyli widzicie, jestem wierna temu produktowi i <laughs> tutaj mamy już dwie butelki zużyte, czyli dawno, bardzo dawno nie było denka. Mamy tutaj też kolejny biały jeleń, ale tym razem to jest kozie mleko, żel pod prysznic. Fajny, kremowy, on już jest taki troszkę bardziej nawilżający, ale jak dla mnie mógłby trochę lepiej pachnieć. Przystępny cenowo, czasami do niego wracam. To tak zależy od nastroju, bym powiedziała. Teraz może jakieś rzeczy do włosów tutaj wychylają się z mojej torby. Pianka.
Pianka do włosów z Wellaflex. Ja, żeby uzyskać taki efekt, jak mam teraz mniej więcej na głowie, muszę użyć pianki. Wgniatam ją od dołu we włosy i potem suszę albo z głową spuszczoną w dół, albo dyfuzorem. Zależy jak, najczęściej dyfuzorem. I wybieram zawsze pianki z Wellaflex. Generalnie wszystko jedno, co tu mają napisane, ale ważne, żeby była najmocniejsza, czyli piątka. I właśnie ostatnio też kupowałam piankę, bo mi się skończyła. I tak samo musiałam uzupełnić spray na odrosty. To jest coś, co ratuje mnie między farbowaniami u fryzjera, dlatego że u mnie niestety odrost na ciemnych włosach widać już po około 2 tygodniach. Ja dosyć często chodzę do fryzjera, dlatego że co miesiąc, półtora, bardzo rzadko jestem co 2 miesiące chyba, jak nie pasuje kalendarz, żeby się zgrać terminami z Iwonką. Natomiast wtedy rzeczywiście ratuje mnie spray na odrosty. Po około 3 tygodniach od farbowania muszę go już użyć, jeżeli czeszę się z przedziałkiem, bo inaczej widać odrosty. Ja wybieram ciemny brąz z L'Oreala. Próbowałam czarny i próbowałam brąz. Tamte kolory dużo gorzej współgrają z moją głową. Ten ciemny brąz trochę też się odcina, nie jest idealnie dopasowany, ale najmniej rzuca się w oczy. Lubię ten spray, dlatego że jest matowy, dosyć długo się utrzymuje. Wiadomo, od mycia do mycia. Jedyny minus jest taki, że te produkty brudzą. I uważajcie przy aplikacji, zwłaszcza kiedy się kończy, dlatego że wtedy robi krople takie, które spadają gdziekolwiek, na ubranie, na umywalkę w łazience, na czoło, na twarz, więc siebie trzeba umyć. Ubranie, no to do prania, bo się spiera w praniu, ale no żeby to nie była bluzka wyjściowa, bo nie wyjdziecie, tak? Jeżeli chodzi o czoło, to ja zabezpieczam sobie czoło chusteczką i wtedy wszystko jest ok. Jeśli chodzi o tego typu spraye, to testowałam też Syossa, ale nie były tak fajne, dużo gorsze kolory, dużo gorzej się aplikowało i słabiej pokrywały się we włosy. Ten naprawdę, jak psikniecie na przedziałek, to mur, beton, wszystko jest zakryte. Wiadomo, ja nie psikam na całą głowę, tylko tam, gdzie widać, czyli trochę przy skroniach i trochę na przedziałek. Ale ostatnio Iwonka, moja fryzjerka, wspominała mi, że jakaś firma fryzjerska wypuściła tego typu spraye, także będę musiała przetestować, bo bardzo jestem ciekawa, bo zastanawiałyśmy się wspólnie, czy to, że to jest fryzjerska firma, to będzie się jakoś lepiej ten spray utrzymywał, albo będzie lepszy kolor. Tutaj mam dwa antyperspiranty z Rexony. Ja Rexony już używam od lat. Te podstawowe sztyfty z Rexony na chwilę z powodu wojny gdzieś zniknęły, więc zaczęłam używać tych, dlatego że okazuje się, że zniknęła z polskich półek w Rossmannach na przykład Rexona produkowana w Rosji, ale nie wszystkie produkty tej marki były produkowane w Rosji. Część była produkowana na przykład też w Polsce, to trzeba było sprawdzać po kodach kreskowych tych produktów i na przykład niektóre Rexony w sprayu, albo właśnie takie Rexony, te Maximum Protection, zostały, cały czas były w sprzedaży, dlatego widzicie, ja mam tutaj dwie zużyte. Teraz wydaje mi się, że ta podstawowa Rexona też zaczyna wracać, te podstawowe sztyfty, więc możliwe, że przeniesiono gdzieś produkcję poza Rosję, żeby w Unii nie było embarga na te produkty. Bardzo dobre, regularnie do nich wracam, mam tylko zarzut co do wydajności, bo to jest taka forma w kremie tutaj i one są moim zdaniem trochę mało, mało wydajne. Wydaje mi się, że te tradycyjne sztyfty są bardziej wydajne. O widzicie, jeszcze wrócę do tematu szamponu. Tutaj kolejne opakowanie tego niebieskiego, czyli jak widzicie, no mam zużycie i teraz w łazience jest kolejne opakowanie, także bardzo dawno denka nie było. A to jest ta wersja, z której nie do końca byłam zadowolona. Fajna, myje, ale jednak jak jest gdzieś w pobliżu niebieska, to ja się skuszę na niebieską. Tą kupiłam tylko raz, dlatego że niebieskiego nie było w sklepie. Także ona tutaj miała zapobiegać puszeniu się włosów. Miała jakieś właściwości, bo ta jest co z wodą różaną i micelami, a ta miała mieć kwas hialuronowy i omega-9 i miała być do suchych włosów, czyli nawet bardziej powinna być ta beżowa wersja dla mnie, no ale ja wolę niebieską. Może też dlatego tak ładnie pachnie, że ma tą wodę różaną. Nie wiem, nie wiem. Patrzę, co ja tu jeszcze mam w temacie włosowym. Pociągnijmy ten temat dalej i zobaczycie wszystko, co ja używam do włosów. W tym odcinku chyba wyjątkowo nie będzie lakieru do włosów, bo zazwyczaj chyba w Denku pokazuję Wam lakier do włosów. Jakby ktoś pytał, to Taft albo Wella najmocniejsze. Ale tutaj mam Gliss Kur, rzecz, która u mnie rzadko się kończy, bo jest bardzo wydajna i na bardzo długo starcza. Odżywka w sprayu ułatwiająca mi rozczesywanie włosów. Psikam po myciu na mokre włosy i głównie właśnie po to, niekoniecznie w celu odżywienia tych włosów, bo wiem, że takie odżywki mało dają, ale głównie po to, żeby łatwiej je rozczesać, ponieważ moje włosy się bardzo plątają i w momencie, kiedy nie mam czasu podczas mycia używania odżywki albo maski, niestety bardzo często nie mam czasu, to po myciu jest mi je bardzo trudno rozczesać, a nie chcę sobie wszystkich włosów wyrwać. Więc wtedy najpierw wjeżdża odżywka w sprayu i psikam sobie, rozczesuję włosy, potem używam pianki, no i na koniec po wysuszeniu lakieru. Także tak wygląda moja włosowa rutyna w tej chwili. Co my tu dalej mamy w naszym denku? Tutaj mamy żel pod prysznic z Adidasa. Adidas Protect, jakiś Cotton Milk dla suchej skóry. On był kremowy, on tak nie powinien wysuszać, ale moim zdaniem myje dokładnie tak samo jak te przejrzyste z Nivei, także nie zauważyłam większej różnicy na mojej skórze. Teraz wracamy do pielęgnacji twarzy i tonik z Ziai w sprayu.
Po zużyciu tego opakowania chyba używałam czegoś innego i teraz wróciłam znowu do Ziai, także u mnie w łazience w tej chwili znowu to samo. Popatrzcie, jaka jestem nudna. Ja <clears throat> słabo się nadaję do reklamowania kosmetyków, bo cały czas używam tego samego. Jak się przyzwyczaję i jak trafię w jakiś produkt, który mi się sprawdza i który jest super, to regularnie do niego wracam. Czasami wymieniam na inny właśnie, jak jest problem z dostępnością w sklepie, albo jak mam na chwilę ochotę na odmianę, a potem i tak znowu wracam do tego samego. Także to już jest chyba teraz moje drugie albo trzecie opakowanie tego toniku z Ziai. I jeśli chodzi o aplikację, to jest różnie, albo psikam sobie po prostu na twarz, albo na wacik. Bardzo różnie, ale częściej chyba wolę na twarz, bo wtedy jest taka odświeżająca mgiełka na twarzy. A jak już o mgiełce mówię, to mam tu jeszcze opakowanie po mgiełce zapachowej z Bath and Body Works i to jest właśnie ten zapach, z którego teraz mam balsam, czyli Into the Night, tak? Bo moment, bo zaczęliśmy tutaj od balsamu A Thousand Wishes, że taki mi się skończył, a teraz używam balsamu w tym zapachu, <laughs> jeżeli jeszcze ktoś ogarnia. Ta mgiełka była bardzo fajna i teraz mam ją ponownie, ale kupiłam małe opakowanie miniaturkę, żeby móc sobie mieszać zapachy, dlatego że ta mgiełka jest strasznie wydajna, ta duża, i po prostu zużycie tego zajęło mi chyba ponad pół roku, w związku z tym wolę jednak mniejsze opakowania. A teraz od pewnego czasu jest tak fajnie, że małe opakowania mają taki sam aplikator i takie samo zamknięcie jak duże. Nie mają takich tańszych wersji, które się gubią, bo kiedyś były takie małe, tanie zatyczki, które pękały i się gubiły. Także teraz małe wersje po prostu są kopią tych dużych i to jest bardzo, bardzo fajne. Poza tym mała wersja nadaje się do torebki, do zabrania, do pracy, na squasha i tak dalej. Jest bardziej mobilna niż taka duża. Co ja tu jeszcze mam? Mam tu jeszcze dezodorant z Dove. Ja generalnie nie używam dezodorantów, więc u mnie bardzo ciężko i pomału one schodzą. I generalnie używam ich czasami, jak mam i muszę wykorzystać, to używam ich w pracy, po pracy albo w połowie dyżuru, żeby się odświeżyć. No jednak wolę antyperspiranty i mgiełki zapachowe niż dezodoranty. Co my tu dalej mamy ze sprayów? To mamy piankę, właściwie żel do golenia z Gillette. Moje ulubione, bardzo wydajne i teraz w łazience też mam taki podobny, nie wiem, jakaś może inna wersja zapachowa, ale generalnie bardzo lubię, dlatego że u mnie generalnie skórę mam skłonną do podrażnień i jeżeli nie używam tego typu produktów, tylko próbuję się golić na mydło, jak to robi wiele dziewczyn, to mam od razu gwarantowane podrażnienia. Tego typu produkty sprawiają, że tych podrażnień jest trochę mniej, że ta skóra tak jakby <laughs> lepiej znosi to golenie, więc ja po prostu dlatego sięgam po tego typu produkty, zwłaszcza latem, kiedy tak jakby golenie jest częściej.
Co my tu mamy? Tu mamy jakieś kremy do twarzy. Kremy, kremy, kremy. Tutaj jest Resibo krem pod oczy, taki z pompką. I jeśli o ten produkt chodzi, to moim zdaniem nic specjalnego nie robi. Miał takie drobinki błyszczące, które mi przeszkadzają w kremach pod oczy i moim zdaniem on pod oczy nie do końca się nadawał, bo podrażniał mi oczy. Więc ja go zużyłam w ten sposób, że zabrałam go do pracy i używałam go na całą twarz. Fajne było to, że było małe opakowanie, no ale tak jak mówię, pod oczy nie wiem, no dla mnie średnio. Tutaj krem z Fluff, który jest moim ulubieńcem. W tej chwili mi się skończył i nie mam. Mam jakiś inny chyba z Perfekty, ale na pewno do niego wrócę, bo to już było chyba moje drugie albo trzecie opakowanie, może drugie, bo chyba więcej użyłam tego kremu Morning Cappuccino z Fluffa też, a to był krem Sleeping Cream. I on jest fajny w słoiczku, bo można wykorzystać do samego końca. Bo jednak jak są takie z pompką, to ja mam wrażenie, że tutaj trochę jednak zostaje tego produktu, którego nie jesteśmy w stanie wycisnąć. Teraz coś pielęgnacyjnego, czyli płatki żelowe pod oczy. Tutaj była taka wersja, którą ja pierwszy raz kupiłam, jakieś Kimoko Beauty. I tutaj było 10 tych płatków, czyli tak jakby 5 par. I moim zdaniem one są dokładnie takie same jak wszystkie inne płatki. Najlepiej działają schłodzone w lodówce i trochę ściągają nam opuchliznę pod oczami. Kolejny produkt, który po wielu miesiącach trafia do Denka, to Estée Lauder Advanced Night Repair. Produkt kultowy, produkt, który wszyscy chwalą i produkt, który miał robić efekt wow. A ja tego efektu nie zauważyłam, także nie wiem, co ja robię źle albo co z moją skórą jest nie tak. I ja go używałam tak jakby w dwóch podejściach. Najpierw zużyłam pół opakowania, potem go odstawiłam chyba na pół roku i potem go próbowałam wykończyć. No i tak jak mówię, ja nie zauważyłam na mojej skórze żadnego efektu wow, więc uważam, że nie jest warty swojej ceny, bo jeżeli ja nie widzę, że produkt coś super wow robi, to szkoda wydawać na niego pieniędzy. No po prostu pielęgnuje i po prostu nawilża, ale jeżeli nałożę jakikolwiek inny krem nawilżający, taki lepszy, to będzie ten sam efekt. Jeśli chodzi o kremy ulubione, to zdecydowanie ten. To jest Erborian krem BB. Krem BB 5 w 1 Baby Skin Effect i to jest taka wersja średnio kryjąca. Ja oczywiście mam go ponownie. To było takie opakowanie mniejsze, ono jest chyba za 90 zł, bo wiem, że jeszcze są jakieś większe wersje, ale ja chciałam popróbować różnych wariantów tego kremu, bo jest ich kilka. Ja używam chyba do tej pory 3 i ten jest taki średnio kryjący. Bardzo fajny, super się sprawdza na lato, super się sprawdza na co dzień, jeżeli nie chcecie ciężkiego make-upu, tylko lekkie krycie.
I ja zdecydowanie będę do niego wracać, bo właśnie jak mi się ten skończył, a widzicie, już tu przecięłam tubkę, wygrzebałam wszystko ze środka i tak dalej, to kupiłam dokładnie ten sam i za chwilę ta druga tubka też mi się skończy. W dni takie jak dzisiaj, kiedy chciałam mieć większe krycie, używam też Erboriana BB, ale w wersji tej super kryjącej. A w pracy mam jeszcze Erborian taki żelowy water i on jest moim zdaniem najsłabszy, bo krycia nie daje żadnego, za to jest bezbarwny, więc nie wiemy, gdzie go nakładamy więcej, a potem pojawia się kolor, który jest pomarańczowy i czasem kończę z jakąś plamą na twarzy, aczkolwiek no zawsze lepiej z kremem niż bez, więc jeżeli miałabym być sauté na twarzy, to rzeczywiście lepiej się posmarować, ale przez to, że tamten żelowy water ma taką żelową konsystencję, to mam wrażenie, że trochę bardziej ściąga skórę, nie nawilża, a te kremowe jednak dają fajne ukojenie i nawilżenie i teraz zimą, kiedy jest bardzo suche powietrze, to ja używam najpierw krem pielęgnacyjny, potem taki krem BB, ale latem, w te cieplejsze miesiące, kiedy mam już taką cerę, która się poci, tłuści i tak dalej, to wystarczy już tylko krem BB i już żadnej więcej pielęgnacji, można wyjść i człowiek wygląda jak człowiek. Mam tu jeszcze dwa tusze, które się też bardzo często w moich denkach pojawiają, czyli Bourjois Twist Up the Volume i Colossal z Maybelline. I co? I teraz w mojej kosmetyczce dokładnie te same dwa tusze są, tylko nowsze opakowania. Ostatnio kupiłam Colossal, bo mi się skończył i mam też Twist Up the Volume, którego używam. Jeśli chodzi o te tusze, to wolę, jak są świeże, dlatego że wtedy się nie kruszą. Jak zaczynają się starzeć, to trochę mi się osypują i tego nie lubię. Ten się trochę bardziej lubi osypywać. Natomiast jeśli chodzi o podrażnienia, to żaden z nich nie podrażnia moich oczu i dlatego je lubię. Ten mam na przykład dzisiaj Twist Up the Volume na oczach, to daje taki bardziej teatralny efekt, ale trudniej go zmyć, bo się go więcej nakłada. Natomiast Colossal często wybieram na co dzień, w momencie, kiedy nie potrzebuję takiego teatralnego makijażu, a zależy mi na tym, żeby potem nie mieć podrażnionych oczu, jak będę go zmywać. Więc ja sobie tak miksuję i używam generalnie obu wymiennie. Mam tutaj też coś, co udało mi się zdenkować po chyba 6 latach, więc uhu! Czyli hennę do brwi, hennę krakowską w kolorze czarnym. I właśnie przyszła do mnie nowa henna. Zamówiłam, chociaż też 2 miesiące mi zeszło, zanim zrobiłam to zamówienie po prostu. Natomiast teraz będę robić, w tej chwili jeszcze nie mam tej henny, teraz mam tylko makijaż cieniem zrobiony, ale będę sobie robić, dlatego że brakuje mi henny. No a tak jak mówię, taka próbóweczka na 6 lat mi wystarczyła, także to jest mega, mega, mega wydajny produkt i dlatego tak rzadko się pojawia w denkach, w ogóle w moich filmach. Natomiast jeśli chodzi o hennę, to powiem tylko tyle, że henny się dzielą na Pudrowe i żelowe. I na przykład w takim Rossmannie, w jakiejkolwiek drogerii najczęściej spotkacie henny żelowe. Henny żelowe są dobre, jeżeli potrzebujecie zafarbować włoski. One wtedy lepiej łapią. Natomiast tego typu henna, henna proszkowa, lepiej farbuje skórę. I ja, ponieważ mam grube włoski, ciemne, ale mam prześwity pomiędzy nimi i mam takie przerwy, to potrzebuję sobie zafarbować skórę, żeby ten łuk brwiowy był wyrysowany. Dlatego też na przykład do stylizacji brwi ja używam cienia, który maluje mi po skórze, a nie lubię żeli takich w szczoteczce, dlatego że te żele malują tylko po włoskach i dalej skóra pod spodem jest niepomalowana na tyle, na ile ja potrzebuję. Ewentualnie lubię kredki, ale z kredką mam po prostu dużo zabawy, cieniem jest szybciej, no i henna też poprawia sytuację, bo jeżeli mam hennę zrobione, to potem taki codzienny makijaż brwi też jest szybszy. I jak już o brwiach mowa, to ostatni produkt w moim denku to cień do brwi. Tutaj widzicie pustą metalową blaszkę, to jest cień z Inglota, ale to jest dokładnie to, co ja mam teraz na oczach, znaczy na brwiach, bo kupiłam oczywiście ponownie. Tutaj jeszcze jest blaszka okrągła, one w tej chwili są sprzedawane tylko w blaszkach kwadratowych, także jakby ktoś szukał, to się nie zdziwcie, ale to jest dokładnie ten sam produkt. To jest Inglot Freedom System Pro. Cień do brwi numer 567. Jakby ktoś nie zapamiętał numeru, to po prostu najciemniejszy zimny brąz. Najciemniejszy on, niektórym może się wydawać prawie czarny, ale to jest zimny brąz, bez ani jednej domieszki tonów czerwonych, czego ja bardzo nie lubię, więc dlatego stawiam na ten produkt. Tego typu produkty w takim kolorze jest ciężko znaleźć, bo to jest produkt ciemny, mało popularny, bo dla blondynek totalnie się nie nada. Natomiast ja właśnie do niego wracam i to jest moje kolejne opakowanie, już też nie pamiętam, ile tych cieni zużyłam. Także tutaj blaszka okrągła po skończonym cieniu i moja torba jest już pusta, czyli mogę spokojnie teraz iść na śmietnik i to wszystko wyrzucić, a Wy już wiecie, jakie produkty wykończyłam, czy mi się sprawdziły. Do większości wrócę, jak widzicie. Tutaj no może do tych produktów nie, a cała reszta, o jeszcze do tego szamponu też nie, a cała reszta to są produkty, do których ja regularnie co jakiś czas wracam. Dajcie znać, czy coś z tych produktów macie, znacie, używacie, albo jakie są Wasze święte grale, do których wracacie, jeśli chodzi o kosmetyki, jeśli chodzi o pielęgnację, jeśli chodzi o zapachy. Piszcie w komentarzach na dole. Ja też często korzystam z Waszych poleceń, także piszcie. Dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam na bloga, Facebooka, Instagrama, wszystkie namiary na mnie w sieci, w innych miejscach macie na dole. Na Instagramie jestem dużo częściej niż tutaj na YouTubie, także wpadajcie. Będzie nam się tam łatwiej skontaktować, nawiązać relacje i być ze sobą na bieżąco. A dzisiaj już dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!